Halo, dzień dobry. Tak, ruszamy dzisiaj na wycieczkę kolejną. Który dzisiaj jest? trzydziesty pierwszy?
Tak jest.
trzydziesty pierwszy. Ostatni dzień maja. Ruszamy na wycieczkę w okolice Łodzi. Oczywiście administracja pierwsza, ja. Karolina wkurwiona, bo, <clears throat> bo ją wyciągnąłem z łóżka szybciej, żeby być pierwszym. I musiałem jej kupić kawę.
Dziewczyny, nie wychodźcie za administratora.
Tak, dziewczyny, nie wychodźcie za administratorów grupy, bo później tak jest. No tak, zobaczymy, kto będzie yy, następny. Podejrzewam, że Piotrek albo Patrycja. Zobaczymy. A my ogólnie zapraszamy was do oglądania i gorąco pozdrawiamy.
Włocławscy Moto Podróżnicy, Włocławscy Moto Podróżnicy. Przed nami trasa nieprzebyta, przygoda wzywa nas od lat.
Aha, tak, tak. Chyba dobry beat tam leci pod tym kaskiem.
Koła autobusu kręcą się, kręcą się, kręcą się. Koła autobusu kręcą się przez cały dzień.
A, są jaki uśmiech na twarzy, jak on się wita.
Cześć Karolinka.
Z siebie nic nie nagrywałem. Z ciebie.
Przeze mnie?
Tak, nie nagrywałem podjazdu.
Zagadałem.
Tak.
Zagadałem. Cześć na drinka?
Cześć.
To mogę jechać dzisiaj? Dziękuję.
No to...
Mówię, zachęcili mnie, mówię, same dziewczyny.
Ja też tak mówię, same dziewczyny dzisiaj jadą.
Prawie.
No prawie.
Ej, mi niepotrzebnie przyjechał, bo tak to byśmy byli we dwóch. Łukasz pierwszy, ja na końcu.
Nie, skoczę po spódniczkę i założymy.
I co? Będę za kobietę robił?
Może to... Nie no, chyba...
Co teraz?
Nie słychać mnie?
Tak.
Nie.
Nie.
Ja słyszę.
Słychać.
Ja...
No ale ty słyszysz, jak mówi.
Nie, słyszałem tu.
Gosia?
Serio? Ja nie tu?
Nie.
Ja słyszę. Słyszę.
Ja, ja słyszę.
A weź się, weź się odsuń. Odsuń się od niej i zobaczysz.
No.
Nie.
Nie.
Nie wiem, ja... ja...
Nie.
Ja słyszę.
Też słyszałem Gosię.
Słychać mnie czy nie?
A, słychać. Ja słyszę.
Słychać.
To słychać czy nie słychać?
Ja słyszę.
Ja kogoś słyszę, ale nie wiem kogo.
O, Gosia?
Nie, wiesz co?
Nie, Ola.
Piotrek, ja podejrzewam, że ty chyba Gosię masz gdzieś wyciszoną, wiesz? I dlatego.
Że co mam?
Wyciszoną gdzieś masz Gosię i dlatego. Bo ja ją słyszę, no...
Na pewno.
Ja ją słyszę. Jeszcze...
Ale ja też jej nie słyszę.
Po co nie wiem. Coś po...
A może mi coś nie łączy po prostu.
No nie.
Dobra, zobaczę, zobaczymy na tym. Ale wyciszoną Gosię? Ja bym Gosi nie wyciszał. Ja lubię wyciszać.
Emila też nie słychać?
<laughs> No Em... Emila to zazwyczaj nie słychać.
A chuj przygodą.
<laughs> A chuj przygodo. Dobra, wiem kto na końcu jedzie. Ona. <laughs>
Jadę.
Nie, nie.
Już to mówiłem.
E- Ewelin, Ewelin.
Co?
Nie przede mną.
O, o, o Jezu!
Nie przede mną.
Ale radzę sobie, radzę sobie świetnie.
Do...
O Boże, wyjedzie dzisiaj.
Ech. Dobrze, że ja mu pomagam, bo tak to by sobie nie dał rady. <laughs> No szukam tej tajnej bazy teraz, patrz, rozglądam się.
To jest tajna, więc jej nie znajdziesz.
<laughs> No właśnie, jest tajna. No jechaliśmy!
O.
Działa? Podleci? A, nie działa. A. Okay.
Witaj, ziemianinie. Ja się nazywam Jolbosz, a mój kolega nazywa się Budzik.
Aha. A jest ten, co ryby łowi!
Obejrzyj próbny start naszego U F O i odwiedź nas jeszcze.
A,
Naciśnij start.
A to nie, nie startuje, bo wiatr jest za duży, to? Jest odłączony.
Na pewno?
Tak, bo dobra.
Ziemianinie, są tu ryby? Powiedzieli mi, że są. To łowię.
Dawaj.
Jak się nazywasz? Ja się nazywam Tomasz.
Co?
Tom!
Cicho podchodź.
Co?
<laughs> Ale jaki zegarek ma wyczesany.
Pomału. Coś bierze.
Ej, dawaj tą rybę.
Coś bierze.
Paja!
Ziemianinie.
<laughs> Pierdala ta ryba.
Coś bierze.
Bierze, bierze, ciągnij.
Patrz, patrz. Złapałem rybę. Prawdziwa polska ryba. Jak myślisz, co to jest? Karp czy śledź?
<laughs> Bolek się rusza.
A, przy furze z powrotem.
Kogo tam pod dyby? Kto zasłużył? Piotrek.
Jest zakaz.
Zakaz?
Ja? Ja zasłużyłem?
Zakaz na dyby?
Cięcie odwołane do odwołania.
A, szkoda, bo, bo moim zdaniem to Piotrek zasłużył za te ziewanie podczas drogi.
Też mogę jechać do domu, są chowalne i...
Bateryjki wymienię i zaraz ruszamy dalej. No czemu gości nie słyszysz?
Bo była wyciszona. Wyciszoną Gosię? Ja bym Gosi nie wyciszał. Ja lubię
<laughs> No mówiłem, że...
Emila też nie słychać? No ale ja też jej nie słyszę.
Gosia, powiedz coś.
No jestem już.
O, słychać.
O, teraz słyszę.
O, nagle wszyscy słyszą, a krzyczą, ja Gosi nie słyszę.
On wyciszał Gosię wtedy, co było taki pogłos, ale to było już dawno.
Tak.
No, pierwszego maja.
Jak ona już pojechała dawno. Jerzyk!
O Jezu, nawet...
Jerzyk.
To, to nie ja!
Ale śmierdzi.
Toż to nie Jerzyk,
To nie ja.
<laughs> To nie, to nie Jerzyk, to gówno. <laughs> Gówno z Jerzykiem ktoś pomylił, ja nie wiem.
To był gówniany Jerzyk.
<laughs>
To bardzo gówniany.
Dobrze, że nie chciałam usta usta robić, bo ostatnio miałam taki zamiar.
Aha.
Orlen. Orlen.
Kebab Buddies. Tak.
Wygrałem!
Wygrałam.
Pizzeria Eldorado. Nie no, fajnie.
Weź śliniok ci kupimy.
O.
O, muchę mam. O.
<laughs> Smacznego. Już, i już po obiedzie.
Ona tu wlazła.
No. Tyle starczy.
Pokazuje mi tu w prawo. I zaraz znowu w prawo.
To jest znak szpital.
No jest, tylko że tu nie dojedziemy chyba do tego szpitala tamtego.
No to jest chyba normalny szpital.
No ale to jest tam. Ochrona idzie.
O, spytajcie się pana. No to trzeba się spytać. Dobra, ja idę.
I...
Taka ochrona to nie ochrona.
Tak, właśnie. Dzień dobry. Dzień dobry. Jakiś tutaj podobno szpital jest opuszczony. A gdzie?
Ale, o już słyszę, ale.
A nie możemy tam boczkiem, boczkiem powolutku sobie tam wjechać? Nie możemy tam bokiem sobie powolutku wjechać?
Nawet śladem nie musi być.
A że dzisiaj? A, ale to my tylko tak chcemy zobaczyć sobie. Dobra. Cicho mamy być, wjechać.
Nie, my nie będziemy.
Ale po cichu. Nie. Bo on się spalił, pan mówi.
A spalił się?
A jak ja mam być cicho?
Ewelinka po cichu.
Ty to na dwójce jedź od razu do trójce.
Dzięki śliczne. Tak.
To co on mówił, że dzisiaj, co, co dzisiaj, że to...
Że on się spalił. Nie, że spalił się jakiś czas temu ten, ten.
Aha.
Pa, spalił, palił, coś takiego.
Hmm. Dlatego trzeba być cicho?
Tak, dziecko jest. O Jezu.
Teraz będzie wesoło.
Coraz bardziej zarośnięte.
Jezu, co to jest? O kurwa.
O!
<laughs>
Droga się skończyła.
E, no bez kitu.
Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda.
Dobra. Miszka. A chuj przygodo!
Ja pierdzielę.
Tu widzę, dobra, jest. Okej.
To chyba gabinety jakieś.
Pani doktor Małgorzata jest proszona do sali numer szesnaście.
<laughs>
Pacjent panią Małgorzatę prosi. Ten w rogu co tam dogorywa. I to jest podejście lekarzy do pacjentów.
O! Kto chce skorzystać, toaleta jeszcze sprawna.
Serio? Pajo, jest ty.
<laughs> Jest.
Prawda.
Dobra, nie będę... Kurwa, i nawet gąbeczki.
Ty nawet wanna jest.
Gąbeczki są, człowieku. Kurwa.
Co tam, toaleta? No.
No i to jeszcze nie zbite.
No, faktycznie, bo to okno jest otworzone.
No wietrzą, wietrzą, no.
Kurna, gdzie jest serduszko?
A Emil stoi.
Za blisko widocznie. Dobra, obiekt oznaczony przez włocławskich motopodróżników.
Tak jest. No jak zdjęć nawalają, pa, pa.
Emil, wychyl się trochę.
<laughs>
Czekaj.
No.
Teraz ta psa, Jarek, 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 patrz. Z przodu dziewczyny, z tyłu dziewczyny. <laughs> Zazdrość, Jarek, zazdrość.
Czekaj. Pato, pato.
Hello.
Later.
Wszyscy czekają, czy Emil kupi bilety, czy nie.
No właśnie nie wiem, bo tu jest takie...
Chcemy pokazać, ale nie możemy.
Dobra, jest.
O.
Gdzie są wszystkie?
Tak.
Dobra, to zapraszamy. Yeah! Piotrek, zrób ładne zakończenie na film.
Tylko nie wiem, dlaczego będę musiała dobrze ubezpieczyć wcześniej.
Żegnamy Państwa w bardzo miłym towarzystwie.
Tak.
Emila Suszy.
Tak.
A czemu mam się odsunąć?
Machamy, do widzenia wszystkim. A ty co? Inny?
Nie, no gdzie? A co się inny, to nie znaczy, że gorszy, no.
<laughs> Miłego.
Przeciwko mnie.
Włocławscy Moto Podróżnicy, w jedności siła, w sercach żar. Gdzie asfalt i wiatr nas wita, tam nasza droga, nasz jest świat.